Z nami dwóch zawodników ZSM Menedżer. Dwa spotkania w ten weekend za wami. No myślę, że to pierwsze na pewno chyba najlepsze w całym, że tak powiem, waszym uczestnictwie w naszej zabawie. Może na chwilkę na tym meczu się skupmy. Mecz pucharowy z Bora Bora, czyli można powiedzieć z wicemistrzem. Jak ocenicie to z waszej perspektywy?
No na pewno to był ciężki mecz. Staraliśmy się nastawić na nich bardzo agresywnie i żeby walczyć o każdą piłkę. No, widzieliśmy, że mamy przewagę ludzi, było nas więcej, no staraliśmy się ich zabiegać, no ale to są doświadczeni zawodnicy, także wiedzieli, jak rozegrać ten mecz.
Dwa razy w trakcie tego spotkania dochodziliście ich na różnicę jednej bramki. Czy czuliście, że to jest właśnie ten moment, gdzie możecie dogonić i tutaj, że tak powiem, wyrównać ten stan wyniku i może wtedy nawet rozstrzygnąć zwycięstwo na swoją szalę?
Tak, każdy z nas miał nadzieję, że właśnie w tych momentach, gdzie już była tylko różnica jednej bramki, że będzie szansa powalczyć nawet o korzystny wynik dla nas, żebyśmy wygrali, zagrali w kolejnej rundzie. No niestety nie wyszło, ale chłopacy podeszli do tego z wielkimi ambicjami, zostawili całe serce na boisku. Nie?
Dzisiaj graliście z zespołem Syli już w rozgrywkach ligowych. Przegrywacie 6-2. Jednak myślę, że też troszeczkę zabrakło wam siły właśnie związanych tutaj z wczorajszym spotkaniem. Na pewno tutaj energii na pewno dużo straciliście.
No, <laughs> wczoraj straciliśmy dużo energii, każdy się nabiegał, ile potrafił. Dzisiaj staraliśmy się zrobić to samo, niestety no <laughs> znowu nas pokonali. <laughs> No nie wiem, no, czegoś zabrakło znowu. Zabrakło może doświadczenia, może jakiejś taktyki bardziej ustalonej na danego przeciwnika i sił. No to są, zawodnicy serii też są równie doświadczeni, także staraliśmy się grać jak równy z równym.
Przed wami już można powiedzieć końcówka całych rozgrywek ligowych. Jest duża szansa, że będziecie grać w tej drugiej lidze. Czy to był wasz cel, ten pierwotny, który sobie stawiliście przed uczestnictwem, czy jednak liczyliście na coś innego?
No na pewno chcielibyśmy zagrać najniżej właśnie w tej trzeciej lidze, w drugiej lidze, przepraszam. W trzeciej lidze już graliśmy w zeszłym roku, no jednak nie był to szczyt naszych marzeń. No teraz mam nadzieję, że uda się zagrać w tej drugiej lidze, coś tam pokazać, że jednak potrafimy kopać piłkę.
Dziękuję za rozmowę, życzę oczywiście powodzenia w kolejnych spotkaniach.
Dzięki.